Jak można podsumować rok edukacji ekonomicznej?
Po pierwsze, jednym słowem się nie da. Nie da się nawet jednym zdaniem, nie da się pewnie wieloma zdaniami. To jest najbliższe kilka tygodni, może miesięcy zbierania wszystkich wniosków, podsumowań, również dzisiejszej konferencji, które będą się składały na coś, co my chcemy pokazać jako przesłanie i rekomendację Roku Edukacji Ekonomicznej. Ale jednak coś trzeba powiedzieć, czyli kilkaset projektów w całej Polsce, setki tysięcy osób, które uczestniczyło w tym projektach, kilka milionów osób, do których przekaz Roku Edukacji Ekonomicznej dotarł. I co najważniejsze, i to było widać dzisiaj i przebijało się w wielu wypowiedziach dzisiejszej konferencji, podstawowym zadaniem i rolą Roku Edukacji Ekonomicznej było zainspirowanie do podniesienia edukacji ekonomicznej na wyższy szczebel polskiego zrozumienia systemu edukacji. I dzisiejsza konferencja pokazała, że Rok Edukacji Ekonomicznej to moment, w którym być może nastąpi absolutny zwrot w zrozumieniu, że edukacja ekonomiczna jest w interesie nas wszystkich, czyli powinniśmy nad nią pracować. A powołanie dzisiaj Krajowego Centrum Edukacji Ekonomicznej jako kontynuatora idei Roku Edukacji Ekonomicznej pokazuje jasno, Rok Edukacji Ekonomicznej był udany.
Mamy decyzję o powołaniu Krajowego Centrum Edukacji Ekonomicznej, ale czy to jest jedyny efekt tego, co się wydarzyło w roku 2024, czy też należy się spodziewać jeszcze kolejnych działań?
Po pierwsze jest fala. Jest wiele, wiele działań. O wielu nawet dzisiaj nie wiemy. Dzisiaj do mnie podeszła jedna z osób z województwa podlaskiego. Okazało się, że w jakiejś małej szkole grupa młodzieży zrobiła grę planszową opartą o edukację ekonomiczną i tak dalej, i tak dalej. To wszystko się będzie rozwijało w skali, której dzisiaj nie jesteśmy w stanie po pierwsze przewidzieć. Po drugie, na pewno zaistniało kilka decyzji publicznych, które na przyszłość będą rozwijały edukację ekonomiczną. Po pierwsze, przy okazji Roku Edukacji Ekonomicznej i w związku z nim mamy Krajową Strategię Edukacji Finansowej. Ale co najważniejsze, w ramach Roku Edukacji Ekonomicznej Ministerstwo Edukacji podjęło bardzo ważną decyzję. Przywróciliśmy książkę Janusza Korczaka do polskich szkół podstawowych, tam gdzie poziom i skala edukacji finansowej, ekonomicznej i przedsiębiorczości jest najmniejsza. Tam, gdzie inspiracji do rozwoju tej edukacji potrzebujemy najwięcej. I absolutnie z ostatnich dni czy kilku tygodni informacja, Senat Rzeczypospolitej Polskiej, czyli w tym budynku rozpoczęto proces odblokowywania polskiej spółdzielczości uczniowskiej. Wszyscy, którzy mają 40 lat plus, powiedzieliby dzisiaj, w wielu miejscach mówią nam, komu to przeszkadzało. A doprowadziliśmy do tego, że ich, czyli spółdzielni uczniowskich w polskich szkołach, nie ma tego podstawowej formy uczenia finansów, ekonomii, przedsiębiorczości, współpracy, kooperatywy i możemy wymieniać dalej.
Dzisiaj polski parlament, Senat RP rozpoczyna pracę legislacyjną, żeby ułatwić nauczycielom, szkołom i uczniom zakładanie mini przedsiębiorstw w polskich szkołach podstawowych, średnich, po to, żeby właśnie tam i wtedy uczyli się podstaw ekonomii, finansów i przedsiębiorczości. Tak, jak opisał to w swojej książce 100 lat temu Janusz Korczak.
No tak, ale upłynęło 100 lat. Teraz weszliśmy w sytuację, w której wielu ludzi korzysta z internetu, z mediów społecznościowych, pojawia się sztuczna inteligencja, pojawiają się różnego rodzaju próby naciągania obywateli właśnie poprzez te nowe technologie. Czy do tej edukacji ekonomicznej nie powinno się dołożyć tego elementu właśnie praktycznej wiedzy dotyczącej poruszania się w cyberprzestrzeni?
Absolutnie cyberbezpieczeństwo, nowa technologia, sztuczna inteligencja, zmiany na rynku pracy, które nas czekają, przyspieszenie tych zmian, gwałtowne przyspieszenie tych zmian jest absolutnie elementem, który musi być częścią tych działań, o których mówimy. Ale zawsze staram się odkłamywać przekaz, że zmiany są tak wielkie, że w zasadzie to, co kilkadziesiąt lat temu, nie ma znaczenia. Okazuje się, że jak wchodzimy w szczegóły reformy Władysława Grabskiego, to część tych reform powinniśmy wprowadzić i dzisiaj. Jeżeli mówimy o przekazach Janusza Korczaka, to Janusz Korczak w 1926 roku ogłosił konkurs dla dzieci i młodzieży, jak stworzył, opisz, co by trzeba zrobić, żeby dokonać sanacji finansów publicznych. Czy my dzisiaj takiego samego konkursu nie powinniśmy ogłosić? Dlaczego to mówię? To pokazuje, że jednak wyraźnie i jasno trzeba wszystkim powiedzieć, fundamenty wiedzy finansowej, ekonomicznej, przedsiębiorczości, fundamenty biznesu były, są i najprawdopodobniej będą takie same. I warto po pierwsze uczyć się na błędach przeszłości, po drugie warto przekazać nie tylko młodym ludziom, że warto się tego nauczyć, bo te fundamenty pozostaną. Biznes się prowadzi po to, żeby mieć zysk. A te elementy, o których powiedział pan redaktor, to są narzędzia. One się gwałtownie zmieniają, ale gwarantuję, że 100 lat temu tak samo myślano o samochodzie, samolocie, radiu, no pewnie i telewizji pojawiającej się między pierwszą a drugą wojną światową. Pewnie takie same dyskusje jak dzisiaj się odbywały. Zmieni to biznes? Oczywiście, że zmieniło. Samoloty, samochody zmieniały biznes. Tak jak dzisiaj zmienia nowa technologia, sztuczna inteligencja.